Ciasto filo, wszystkie płaty zwijamy w rulon, kroimy w cieniutkie paseczki. Czekoladę rozpuszczamy w kąpieli wodnej. Do foremek wlewamy czekoladę. Na masełku podsmażamy ciasto filo, mieszu, mieszu, złociste, dwa kremy, a co? Orzech laskowy i pistacja. Wlewamy krem pistacjowy. Mieszu, mieszu. Wkładamy i rozkładamy równiutko. Robimy to samo z drugim smakiem. Zalewamy czekoladową lawą. Dokładnie rozsmarowywujemy, wkładamy do zamrażalnika i po godzince się cieszymy. Pyszności. Voila! Proszę bardzo, nie dziękujcie.